Palisz drewnem? <laughs> Człowieku, musisz zobaczyć ten materiał.
Paląc w kominku zużywamy w sezonie grzewczym od 5 do 15 m3 drewna, w zależności od wielkości ogrzewanych pomieszczeń, częstotliwości palenia i pogody. To dużo, dlatego przed zakupem drewna do kominka zastanów się nad wyborem gatunku, miejsca zakupu i składowania. Sprawdź, jakie drewno ma dużą wartość opałową i ładnie pachnie podczas spalania. Kominek to urządzenie przystosowane do palenia drewna. Niektóre tylko modele pozwalają stosować pelety czy węgiel brunatny. Ważne, by poza drewnem do komory spalania nie trafiało więcej już nic innego. Nie stosujemy drewna malowanego, impregnowanego ciśnieniowo ani tworzyw produkowanych na bazie chloru PVC. To tak przypominająco, gdyby komuś przyszło do głowy, aby palić coś innego.
Do palenia w kominku lepiej też nie używać drewna z drzew iglastych. Duże ilości dymu oraz sadzy powstające podczas jego spalania są bardzo kłopotliwe i osadzają się w kominie, zanieczyszczając go oraz przyczyniając się do zmniejszenia jego drożności. Często popełniamy podstawowe błędy przy paleniu w kominku, które skutkują mocnym dymieniem i wygaszaniem długo pielęgnowanego ognia. Przede wszystkim należy zadbać o odpowiednią jakość opału. Drewno do kominka nie może być mokre, bo wtedy ma nawet dwukrotnie mniejszą kaloryczność podczas jego spalania. Jego maksymalna wilgotność nie powinna przekraczać 20%, w przeciwnym wypadku będzie się paliło nieekonomicznie i dymiło. Palenie drewnem mokrym o zbyt wysokiej wilgotności jest również szkodliwe dla układu spalania. Zanieczyszczamy wtedy sadzami i smołą kominek lub piec oraz system kominowy. Decydując się na zakup niedawno ściętego drewna, trzeba będzie zadbać o jego odpowiednie wysezonowanie. Dlatego drewno należy kupić wcześniej, najlepiej jeszcze w zimę, kiedy zręby drzew są jeszcze ścinane w okresie wegetacji, ponieważ wtedy proces sezonowania przebiega dużo szybciej. Drewno powinno być też odpowiednio pocięte i połupane, tak aby bez problemu zmieściło się w palenisku kominka lub pieca. Optymalna długość polan to 40-50 cm. Jest to sposób najlepszy i najbardziej ekonomiczny czasowo i przede wszystkim finansowo. Gdy jednak z jakichkolwiek powodów nie uda Ci się wysezonować odpowiednio drewna, to nie martw się. Mamy też gotowe, wysezonowane drewno. Nie wolno przechowywać drewna w piwnicy lub miejscach, gdzie jest wilgoć i nie ma przewiewu. A teraz, kiedy już to wszystko wiesz i masz dobrze wysezonowane drewno, wyobraź sobie swoją rodzinę przy kominku pełnym dobrej jakości drewna, które jest naturalnym ciepłem i odnawialnym źródłem energii, pozyskiwane od najbardziej wiarygodnego dostawcy, jakim są nasze polskie lasy, prowadzone zgodnie ze standardami FSC.
Więc skontaktuj się z nami pod numerem telefonu 880 420 410. Pracujemy ciężko od poniedziałku do piątku w godzinach od 8 do 16. W soboty troszkę krócej, od 8 do 14. Zapraszam wszystkich do kontaktu z nami i kupna naszego polskiego drewna.